Siemanko, to ja Sylveonik. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jesteście nowi, a jeżeli nie, to zostawcie łapkę w górę, chyba że jesteście starzy, a nie subskrybujecie, oj, to idziecie do piekła. I mam nadzieję, że jeszcze kiedyś zrobimy jakieś kompilacje ze streamków, takich z shiny Pokemonów. Jeżeli chcesz w niej być, uczestniczyć na live, to zapraszam. Live od jutra, codziennie od godziny 18 i będzie się działo, więc zapraszam i miłego oglądania.
Ty musisz się udać do lekarza. Shiny! <laughs> Shiny! Shiny! Tak! Let's go! Let's go! Shiny! Kagr leci na <laughs> hajs. Kagr leci na łapki, a więc jak będzie dużo łapek, to będzie różowy. Jest różowy! Jest różowy czat! Mówiłem! Mówiłem! <laughs> Mówiłem! Shiny! Co jest czat? Jesteście niemożliwi! Jest, nie, rączki tutaj jesteście niemożliwi, ja was... 3-3, o kurde, bądź shiny, błagam, błagam! Uga, buga, tirituga, no ananas, wszystko. Tak! Shiny! 3-3! O, shiny! Jej! Szrot totalny. Totalny szrot, ale mamy go! Co się stało takiego, że masz złamaną nogę? Kolejny shiny! Znaczy teraz u mnie! Wow! Jeszcze raz chcę to zobaczyć. Shiny! Shiny luck! Pog! Czy to będzie shiny Mewtwo? Shiny Mewtwo. Ej, bez kitu shiny Mewtwo, ale PogChamp! Let's go, chat! Shiny Mewtwo! Numer 4. O, shiny nareszcie! Tak, mam jednego. Nareszcie! Ej, pog! PogChampy na czacie, mam shiniaka.
O nie! Znowu nie ma shiny.
Co?
Znowu nie ma shiny.
A u mnie proste, że będzie. O, jest, jest!
Serio?
Tak!
Ojej!
<laughs> PogChamp! Dwie shiny Rayquaza dzisiaj, jeden Wurmple. O, jest shiny! Mamy shiny. Dobra IV, dobra IV. Community Day'a. O, mamy shiny! Dobra, pierwszy shiny nasz dzisiaj. Złoty znicz. Złoty znicz pierwszy. <gasps> Shiny Ekans! Shiny Ekans! Let's go! Shiny Ekans, nie miałem go. Kurde, nie, sorry, Siorka. Chyba nie robię na razie Mewtwo, bo ja chcę połapać tutaj. O, Shiny Ekans, drugi. Let's go! Shiny Ekans, numer 2. Shiny Moltres, gratki. Shiny Mankey! Dobra. Też tego Shiny nie miałem. Hype na czacie! Shiny hype na czacie. Nie aż tak daleko. <laughs> Nie no. Community Day na Ekansa dzisiaj mamy, czy Kanto Tour? No bez jaj. Shiny Weed. <laughs> Nie. Seba, mam coś dla ciebie. <laughs> Shiny Weedle. Super. Yeah, boy. Tu, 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 tu. Dobra. <laughs> Mój taniec zwycięstwa to był. Niantic mi odpłacił. Teraz powinniście wiedzieć. Nie. <laughs> Czemu? Ty możesz zwiać zawsze. Spoko. No i to jest spoko, Mewtwo. No nie wiem, bądź shiny. O, shiny Mewtwo. O. Heh. Dziękuję. Shiny Mewtwo! Shiny Mewtwo! Psz, psz, psz.
Się
<gasps> 6-4! Ojoj! W końcu nie szrot!
A nie spojrzałam. Dobra.
Proszę, bądź shiny! Uga buga!
To co?
Tak! Shiny Mewtwo! Let's go!
No nie, czyli ja na pewno nie będę miała shiny.
Let's go!
Czekaj.
Dobra, no to czekamy na rajda. <gasps> Tak! Shiny Teddiursa! Shiny Teddiursa! Tak, jak ja uwielbiam tego Pokemona! Tak!